Wszystkim idziemy do papug. Papugi no, mają się dobrze. Są dwie pary. I no, co do papug, to idziemy do woliery. No, wolierę przykleiłam, znaczy przykręciłam, sorry, sklejkę, tak żeby dało się otworzyć i się otwiera bez problemu. Samo się zamyka bez problemu. I tak to wygląda. Woliera jest praktycznie gotowa, tylko muszę ją po prostu owinąć. I tak. Lila. No. No. Zapraszam też na nową stronę zrobioną przeze mnie, znaczy założoną. Strona nazywa się Papugi, miłośnicy wszystkich gatunków papug. Także zapraszam. Zapraszam wszystkich. Kto tam chce, niech wchodzi. Ja zaakceptuję. No, papugi. Okej. Czekajcie. No. Okej. No. I tak jak powiedziałam, zapraszam na stronę. Zapraszam też na moją stronę Lilkova. Co jeszcze? Nie wiem co jeszcze. Dobra, wodę mają, wszystko mają. No nie wiem tak co jeszcze. No, są tu dwie pary. Jest samica standardowa, samiec opalinowy cynamon i ta stara para. No. Także nie wiem co jeszcze.
Co by tu jeszcze powiedzieć? Nie wiem. No, lęgi dopiero zaczną się na wiosnę, czyli jak papugi będą już osobno, to wtedy starej parze założę budkę. Tą nową budkę, która jest. Dobra. I myślę, że to chyba tyle. To zostaw suba, łapkę. Zapraszam na nową stronę. Będzie w opisie. Do następnego i cześć.